Witam cię, jestem Mike, a to jest kolejny przegląd snapshota na moim kanale, a dzisiaj mamy snapshot o numerkach dwadzieścia dwa W osiemnaście A. Jest to bardzo malutki snapshot, dlatego za chwilę już bez zbędnego przynudzania, przedłużania zaproszę Was do oglądania. Jeszcze tylko na wstępie Wam przypomnę o łapce w górę, bo one są niesamowicie motywujące, o subskrypcji, bo lecimy po trzy tysiące subskrypcji do wakacji, mam nadzieję, że nam to się uda i koniecznie również po obejrzeniu tego materiału napiszcie komentarz z opinią albo o tym przeglądzie, albo o snapshocie, albo o kanale, no nie wiem, komentarze są Wasze, także piszcie je, bo naprawdę lubię je czytać i teraz już bez zbędnego gadania zapraszam Was do oglądania. Ally podąża teraz za graczem, nawet jeśli go nie widzi. Ally będzie podążał za graczem, gdy ten znajduje się w odległości nie większej niż sześćdziesiąt cztery kratki. W przeciwnym wypadku straci go z oczu. Delikatnie zaktualizowano również teksturę ataku dystansowego Wardena. Sculk Sensor, Sculk Shrieker i Warden będzie teraz wyłapywał najbliższe źródło wibracji zamiast pierwszej wibracji. I na koniec jeszcze jedna bardzo ważna informacja odnośnie kanału, dlatego że na tym pojawiają się ostatnio tylko przeglądy snapshotów, nic więcej, ale to wam wszystko na spokojnie wyjaśnię, co, jak, dlaczego na jednym z kolejnych odcinków. Myślę, że nie macie mi tego za złe, że sobie zrobiłem taką, no to troszeczkę nawet przerwę, ale to wszystko przez brak czasu, niemniej jednak wyjaśnię to jeszcze na jednym z materiałów, także czekajcie. Ogólnie mam pięć filmów, włącznie z tym sześć do zmontowania, więc będzie naprawdę się działo, będzie grubo. Trzymajcie kciuki za to, żeby za tydzień w snapshocie coś się pojawiło, za to, żeby mi się udało to wszystko zmontować, a ja wam już nie zabieram więcej czasu, dziękuję wam za oglądanie tego materiału, ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa.